Czas letni to dla mnie od dawna moment powrotu do siebie, do odpoczynku, zwrócenia się ku sobie, swojemu wnętrzu. W tym roku po raz pierwszy od wielu lat dałam sobie przyzwolenie na to, by na chwilę zniknąć w sobie i dla siebie. Potrzeba odpoczynku od mediów społecznościowych odzywała się we mnie już we wcześniejszych miesiącach. Potrzeba bycia tu i teraz, w realnym świecie. Pozwoliłam sobie na to, bo wiedziałam, że tak trzeba, że będzie dobrze. W międzyczasie do mojego domu zawitał nowy koci przyjaciel, który robi wszystko, by zapełnić pewną pustkę i którego obecność pomaga w odnalezieniu drogi do prawdziwego życia. Po tym czasie odpoczynku czuję, że znów mam chęć dzielić się z innymi tym, co robię. Czuję się odświeżona, uziemiona. Dużo malowałam, co pozwoliło mi na pełne skupienie. Kończyłam projekty, zaczynałam nowe. W tym wszystkim towarzyszyło mi pytanie, a gdybym tak nie robiła tego, co robię, czym bym się zajęła? Do akwareli wracałam jednak zawsze, jak do bezpiecznego domu. Wiem, że to jest to, czym chcę się zajmować i stale rozwijać. W akwarele wkładam uczucia, myśli, siebie. I przychodzi mi to z łatwością. Już dawno przekonałam się, że to, co idzie łatwo, jest właściwe. To moje ciche szczęście.